Cześć, z tej strony Ewelina. Dziś nagrałam trochę inny film. Nie będę tylko mówić, co myślę na dany temat i dlaczego tak myślę i generalnie jakieś tam moje przemyślenia, ale chciałabym również w tych filmach odpowiadać na Wasze autentyczne pytania. I dzisiaj właśnie odpowiadam na jedno z nich. Częste pytanie, które dostaję, to jakie są podstawowe wtyczki na WordPressa. Więc ogólna odpowiedź jest taka, że nie ma takiego dekalogu wtyczek, które trzeba zainstalować od razu po tym, jak naszą stronę WordPressową postawimy. Nie ma takiej listy, nikt tak nigdy jej nie stworzył, nie ma takich wytycznych. Natomiast utarły się pewne standardy, które mamy na naszych stronach i mamy odpowiedniki wtyczek, które są najlepsze, żeby daną rzecz na stronie zrealizować. I ja w tym filmie chcę powiedzieć o takich 5 wtyczkach i też powiedzieć Ci, gdzie szukać dalej informacji. Więc jedziemy z wtyczkami. Dobra, wtyczka pierwsza, Google Analytics. To, co moim zdaniem jest bardzo ważne i mówiłam już o tym w pierwszym filmie, to połączyć od razu naszą stronę z Google Analytics, żeby zbierać dane o tym, co się dzieje na naszej stronie, co ludzie robią, czego nie robią i tak dalej. I najlepszą wtyczką aktualnie, jak nagrywam ten film, jest wtyczka Google Analytics by Monster Insight. Wszystkie linki do wtyczek, do repozytorium wtyczek WordPressa będą w opisie pod tym filmem i na blogu, więc spoko, nic nie trzeba googlować, wszystko będzie podane na tacy. Druga wtyczka, YOAST SEO. To jest wtyczka, która pozwoli nam zrobić dwie rzeczy. Przede wszystkim uporządkować informacje na stronie, które ma indeksować następnie robot Google'a, roboty Google'a. A po drugie, jesteśmy w stanie, no mamy taką władzę, żeby zdecydować, co ma się wyświetlić na Facebooku, jak wrzucimy link na Face'a. Ktoś wrzuci nasz link do Face'a, jakie zdjęcie, jaki opis i tak dalej. Mamy kompletną, całkowitą, mega kontrolę, żeby to zrobić. I tutaj pomocna jest wtyczka YOAST SEO. I teraz uwaga, jakiś werbel. Jeżeli chcesz skonfigurować tę wtyczkę, a jest ona bardzo duża, dosyć skomplikowana, to ja oczywiście zrobiłam o tym tutorial. Jest za darmo i można razem ze mną tę wtyczkę skonfigurować, więc zapraszam. <laughs> Nic nie rób. Idziemy dalej. Dodamy adnotację jakąś. Dobra. Trzecia wtyczka. Do robienia formularza na stronie, bo jest to coś, co przeważnie mamy. Dzięki temu, jeżeli nie chcesz, nie podajesz swojego maila. No ja akurat nie stosuję formularzy, już daję tego maila wszędzie.
I tak już go ludzie mają. Natomiast często nie chcemy podać maila, chcemy mieć formularz. Formularz pozwala też ludziom sprecyzować czasami bardziej pytanie, wybrać jakąś kategorię, dodać załącznik i tak dalej. Więc dobrą wtyczką, najbardziej znaną, to najbardziej popularną, ciągle rozwijaną, bo to jest bardzo ważne, aktualizowaną, jest wtyczka Contact Form 7. Więc jeżeli formularz, to zapraszam do pobierania i konfigurowania tej właśnie wtyczki. Czwórka. To jest wielki temat. I teraz tak, ja przetestowałam już chyba wszystko, co jest na rynku i bezpłatnych wtyczek, i płatnych. I moim zdaniem liderem, jeżeli chodzi o robienie takich miejsc do zapisu na newsletter, jest płatna wtyczka Pop-up Ally Pro. Pop-up Ally Pro albo Pop-up Ally Pro, będę musiała to jeszcze wstać. W każdym razie ta wtyczka. Za jej pomocą zrobimy dowolny zapis na newsletter, naprawdę dowolny. Połączymy to z dowolnym serwisem, który obsługuje nam newsletter i zrobimy też wypasione pop-upy. Ona po prostu nie ma sobie równych, zawiera wszystko. Jest płatna, ale naprawdę jest totalnym liderem. Natomiast jeżeli nie masz budżetu albo Twój budżet wynosi 0, to alternatywą do robienia zapisów na newsletter jest wtyczka Opt-in Forms. A jeżeli chodzi o pop-upy, to bezpłatna wtyczka Pop-up Ally w tej wersji właśnie bezpłatnej do pobrania z repozytorium wtyczek. 5. Zaślepka. Jest znowu kilkanaście różnych wtyczek na rynku, natomiast ja stale jestem wierna, że tak powiem, jednej wtyczce, WP Maintenance Mode, wszystkie linki będą, spoko. Jest dosyć prosta w obsłudze, nieprzekombinowana i działa, więc czego chcieć więcej. Dobra. To było takich 5 naprawdę podstawowych wtyczek, natomiast jest ich, ta paleta jest znacznie, powiedziałabym, taka bardziej szeroka. Jeżeli szukasz jeszcze więcej inspiracji, ja stworzyłam do tej pory 2 artykuły, być może jak to mówię, zaraz będzie kolejny, albo jak Ty to oglądasz. W każdym razie zachęcam Cię do przeczytania artykułu pod tytułem Przydatne wtyczki, część pierwsza, przydatne wtyczki, część druga. Jak będzie następna, to na pewno link znajdziesz. Tam mówię o jeszcze większej ilości wtyczek i dlaczego ich używam, dlaczego je polecam. Po zapisaniu się również na mój newsletter, tam przygotowałam jako taki no, bonus, nie wiem jak to nazwać, bonus, no coś fajnego i pokazuję ja, z jakich wtyczek korzystam na moich stronach, z jakich narzędzi korzystam, z jakich serwerów, z jakich szablonów i tak dalej. To jest wszystko aktualizowane na bieżąco, więc zapisz się i za pół roku ponów zapisz, żeby być na bieżąco. Dobra, jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć. Tak, to jest bardzo ważne. Bardzo chcę, mówiłam o tym na początku, żeby te filmy odpowiadały na Wasze autentyczne pytania, Twoje autentyczne pytania. Jeżeli masz takie pytania o WordPressie, o prowadzeniu firmy, to koniecznie zostaw je w komentarzu, na pewno je przeczytam i będę patrzeć, co Was interesuje i o tym będę nagrywać te filmy. Więc do zobaczenia w następnym filmie. Zimno mi w stopy. Dobra.